Co ten tam?
Misji? Jakiej?
Nasz nowy moduł księżycowy jest trochę za mały.
Jak to możliwe?
Radzisz sobie z matmą?
Tak.
Zaliczasz bez błędu wszystkie testy?
Nie.
Okej. Potrzebny nam dzieciak taki jak ty. Musimy przetestować mniejszą niż zakładaliśmy wersję modułu i to na wczoraj.
Stan, ty albo nikt.
Dobra.
Super.
Odpuśćmy sobie nagłe zwroty akcji. Wrócimy do tego później. Powiedzmy sobie najpierw, jak wyglądało moje życie. Mieszkać w Houston w latach sześćdziesiątych to świetny czas i miejsce na bycie dzieckiem.
Silniki gotowe do startu.
Świat parł naprzód, zmieniając sposób, w jaki się widzimy.
Racja. Dlatego wynieśliśmy się na przedmieścia. Normalsi się dygają.
To ściśle tajna operacja. Oficjalnie nikomu o tym nie mówisz. Rodzicom, bratu, siostrze, psu, kolegom. Nikomu.
Trzy, dwa, jeden!
sześćdziesiąt sekund do startu.
Rozpoczęcie sekwencji zapłonu.
Stan gotowy?
jeden! Gotowy.
Apollo dziesięć i pół, tu Houston, odbiór.
Houston, tu Apollo dziesięć i pół.